Cześć czołem! Z tej strony Mikołaj Łagowski, a Ty jesteś na kanale Leason, Wygodny Leasing. W tym odcinku przyjrzymy się pożyczkom leasingowym. Pożyczka leasingowa funkcjonuje na polskim rynku od dłuższego czasu i w pewnych branżach szybko stała się hitem. Dlaczego? Jest korzystnie oprocentowana i prosta do uzyskania. Poznajmy bliżej pożyczkę leasingową. Czym jest pożyczka leasingowa? Pożyczka leasingowa to kredyt celowy udzielany przez firmę leasingową, a nie bank. Niektóre z firm leasingowych wprowadziły ją do swojej oferty, aby konkurować z bankami o klientów z przyznanym dofinansowaniem unijnym. W przeszłości bowiem rozliczenie wniosku unijnego finansowanego leasingiem było skomplikowane. Wymagało złożenia wielu wniosków o płatność, aby otrzymać całość przyznanej dotacji. Tymczasem przy finansowaniu kredytem rozliczenie następowało jednorazowo, dlatego firmy leasingowe traciły rynek na rzecz banków. Odpowiedzią firm leasingowych było wprowadzenie pożyczek pomostowych pod dotacje unijne. Nazywamy je także leasing pożyczką lub pożyczką leasingową. Z czasem pożyczki te ewoluowały. Zaczęto je również oferować klientom bez przyznanego dofinansowania unijnego i zyskały niemałą popularność w kilku branżach, między innymi medycznej, transportowej, rolniczej, budowlanej i szeroko rozumianym przemyśle. Według danych Związku Leasingu Polskiego po dziesięciu miesiącach dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku firmy leasingowe udzieliły pożyczek o łącznej wartości dziesięć i osiem miliarda złotych, a rynek wzrósł o trzydzieści cztery procent w stosunku do dwa tysiące dwudziestego roku. Dla porównania wartość udzielonych leasingów wyniosła sześćdziesiąt cztery i osiem miliarda złotych. Pożyczką finansowane są głównie maszyny i urządzenia, mające sześćdziesiąt sześć procent udziału w rynku pożyczek leasingowych w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Ponadto samochody osobowe i dostawcze odpowiadające za dwadzieścia procent pożyczek oraz transport ciężki z udziałem dwanaście przecinek siedem procent. Dwa rodzaje pożyczki leasingowej. Można wyszczególnić dwa rodzaje pożyczek. Pożyczki leasingowe pod dotacje unijne oraz pożyczki bez dotacji. O pożyczkach pod dotacje nagram osobny odcinek, a na razie w opisie filmu znajdziesz link z obszernymi informacjami. W tym odcinku skupię się na pożyczkach bez dotacji. Zalety pożyczki leasingowej. Dla kogo przeznaczone jest finansowanie pożyczką leasingową i kiedy jest ono opłacalne? Pożyczkę leasingową możesz przeznaczyć tylko na zakup środka trwałego. Innymi słowy, firmy leasingowe nie udzielają finansowania na dowolny cel, jak na przykład w kredytach gotówkowych. Podatkowo pożyczkę rozliczysz identycznie jak kredyt bankowy. Faktura zakupu wystawiona jest na Twoją firmę. Przedmiot pożyczki jest Twoim środkiem trwałym i Ty go amortyzujesz. Oznacza to, że V A T odliczasz jednorazowo i, w razie potrzeby, możesz jednorazowo zamortyzować środek trwały, z wyjątkiem samochodów osobowych. Odsetki od pożyczki zaliczysz w koszty firmy. Jest to dobre rozwiązanie, jeśli zależy Ci na jednorazowym odliczeniu V A T i dużym koszcie.
W przeciwieństwie do leasingu, pożyczka leasingowa nie jest owatowana. Do rat pożyczki nie dolicza się podatku V A T. Ma to duże znaczenie w branżach, gdzie pożyczkobiorca nie jest płatnikiem podatku V A T, przykładowo wśród lekarzy. Zakup sprzętu medycznego z ośmioprocentową stawką V A T w pożyczce leasingowej jest dla lekarza korzystniejszy niż zakup w leasingu. Link do szczegółowych wyjaśnień zamieszczam w opisie filmu. Przy wewnątrzwspólnotowym nabyciu. Aktualnie leasing pożyczka używana jest często do finansowania wewnątrzwspólnotowego nabycia środka trwałego. Kupujesz maszynę lub środek trwały na terenie Unii Europejskiej bez V A T u i płacisz raty od wartości netto. Dzięki temu miesięczna rata pożyczki leasingowej jest niższa niż miesięczna rata leasingu. Różnica o wartość podatku V A T. Stąd duże zainteresowanie w przemyśle, gdzie większość specjalistycznych maszyn i urządzeń wytwarzana jest poza granicami Polski. W transporcie finansowane są w ten sposób najczęściej naczepy i ciągniki siodłowe. W przypadku samochodów osobowych i dostawczych do trzech i pół tony pożyczka leasingowa finansuje najczęściej zakupy z polskich salonów i jest interesującą alternatywą dla kredytu w banku. Zabezpieczenia pożyczki leasingowej. Zabezpieczeniem pożyczki jest zastaw rejestrowy na finansowanym środku trwałym, cesja z ubezpieczenia na rzecz firmy leasingowej, weksel z deklaracją wekslową, a przy pożyczkach dotacyjnych również cesja z dotacji. Mniej formalności niż przy kredycie. Ocena wniosków o przyznanie pożyczki oparta jest na procedurach firm leasingowych. W praktyce oznacza to mniej dokumentów i formalności niż przy kredycie bankowym oraz szybką decyzję, zwykle do tygodnia od złożenia kompletu dokumentów. Pożyczki leasingowe udzielane są standardowo na okres od jednego roku do pięciu sześciu lat. Zazwyczaj wymagany jest wkład własny. Koszty pożyczki leasingowej są porównywalne z kosztami kredytu inwestycyjnego. Wady pożyczki leasingowej. Obok niewątpliwych zalet, finansowanie to ma pewne wady. Widać ją w B I K-u. Należy zaznaczyć, że nie dotyczy to wszystkich firm leasingowych. Po szczegółowe informacje zapraszamy do kontaktu. Jednakże większość firm leasingowych wpisuje pożyczki do B I K-u. Obniża zdolność kredytową. Podobnie jak zobowiązania kredytowe, pożyczka leasingowa obniża zdolność kredytową. Często wymagany jest wyższy wkład własny pożyczkobiorcy niż przy leasingu. Firmy leasingowe nie weryfikują klientów tak wnikliwie jak banki, ponieważ udzielając leasingu są właścicielami finansowanych przedmiotów. W przypadku pożyczki procedura oceny jest zbliżona do leasingu, ale to pożyczkobiorca jest właścicielem środka trwałego i firma leasingowa ponosi wyższe ryzyko. Dlatego, aby je zrekompensować, często wymaga wyższego wkładu własnego. Dotyczy to w szczególności finansowania maszyn i urządzeń. Ciężko jest uzyskać finansowanie na maszyny nietypowe, o małym rynku wtórnym lub maszyny będące nowością albo prototypami w swojej dziedzinie. Mimo powyższych wad, pożyczki leasingowe cieszą się dużym zainteresowaniem. Jeśli szukasz pożyczki, sprawdź naszą ofertę w tym zakresie. Dane kontaktowe znajdziesz w opisie filmu. Na koniec tradycyjnie zachęcam do obejrzenia kolejnych wideo na naszym kanale, a także zadawania pytań w komentarzach.